Czy jak udajemy się do dermatologa z różnymi sprawami, czy to grzybica stóp na przykład, czy mamy problemy z wenerologiczne, czy problemy z jakimiś wypryskami na skórze, to powinniśmy od razu przyjść z kompletem badań, czy najpierw pierwsza wizyta i dopiero ty jako dermatolog decydujesz, co warto by było zrobić, żeby, żeby zobaczyć, co tam się dzieje w tym ciele?
Mhm. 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 Ja myślę, że zawsze wyniki badań są pomocne, tak? Natomiast to my zlecamy te wyniki, bo często jest teraz taka, no dość y, y, nowy y, powstał dział tej trichologii i ci pacjenci przez trichologów, czyli osoby, które nie, nie mają takiego wykształcenia medycznego, mogą to być fryzjerzy, tak, kosmetyczki.
No tak, bo to nie są lekarze, trzeba podkreślić.
Często zlecają po prostu taką furę badań tym pacjentom. Ci pacjenci wracają do nich, nieprawidłowo są ocenieni, prawda? No bo też nie ukrywajmy, no taka osoba nie ma tego wykształcenia, więc nie powinna w tym momencie brać się za diagnostykę, co, co, co jeszcze gorsze, za leczenie. Więc często, gęsto ten proces leczniczy jest opóźniony, a też diagnostyczny jest opóźniony. Więc no, patrząc na włosy, na proces łysienia, przecież to jest duża trauma dla kobiet, mężczyzn. Im szybciej wdrożone leczenie, tym szybciej możliwości diagnostyczne, tak?
Hmm.
Tym szybciej włączone leczenie, tym szybciej odrost włosów.